Siemaneczko, z tej strony ZTG, witam was w grze Twierdza Krzyżowiec, edycja ostateczna. W dzisiejszym odcinku gramy na Wieprza, na tej mapce, jak tutaj widzicie. Dosyć mają, ma 4000, mamy 2 i powiem wam, że czuję, że tu będzie problem, bo na moment obecny ja mam niewolników, mnichów i czatowników. Przy czym jeżeli tutaj myślałem o tym, żeby w mnichów pójść, no to sama katedra już będzie mi kosztować tysiaka, więc połowę kasy, jaką na start mamy. Dodatkowo on ma rozbudowany ten swój zamek, więc to też będzie problem, no bo on będzie do przodu, tak? Więc ta kasa będzie dla niego do wydania prawdopodobnie w dużej mierze na same jednostki. No i zobaczymy tym razem, co nam się wylosuje, jaki też jemu, czy ewentualnie nam jaki minus, więc przejdźmy do losowania. No i jesteśmy z powrotem na naszym kole do losowań. Jak widzicie, jeszcze tutaj są jakieś poprzednie te chyba. Tak, to są te poprzednie, które mieliśmy. Jak widzicie, nie ma już tutaj niewolnika, nie ma mnicha i również nie ma czatownika. Ale zakręćmy, zobaczmy, co tym razem nam się wylosuje. Oszczepnik i 150% życia dla bota. Au. No będzie to boleć na tej mapie. Chociaż oszczepnicy to fajny dodatek, ale te życie dla bota, no nic, zobaczymy. Zobaczymy, może się uda, może się nie uda. Idziemy do gry. No i jesteśmy w grze, tutaj ustawiam właśnie dla bota te 150% życia. Pozostałe wszystko tak jak było. No i my możemy tutaj tym razem budować oszczepników i będę chyba z nich korzystał jednak w takim razie, jeżeli ich mamy, bo nie widzę tutaj możliwości zadziałania mnichami, zważywszy na to, ile my będziemy mieli żyć, więc przejdźmy do rozgrywki. Tutaj będę musiał na pewno spowolnić sobie na sam początek grę. Zobaczcie, on ma całą bazę już rozbudowaną. Tak to wygląda. Co chyba postawimy to gdzieś tu z tyłu. Na pewno trzeba pozbierać jedzenie. Drewno sobie tam wytniemy. Czekajcie, bo chciałbym skorzystać z tego metalu. Tylko jak teraz mapę obrócić, żeby go dobrze widać. O, tak o. Tam idą po te itemki. Kamień to ja sprzedam. Kupimy. Duńska palisada wjeżdża. Domki. Jeszcze możemy puścić. A, przepraszam. Niestety koledzy musicie rozwinąć się. Tam wrócić do domu, jak oni to mówią. Jeszcze jedno. Kupmy trochę tego drewna więcej, bo będzie mi potrzebnego więcej. Przejdźmy tutaj. No raczej więcej jak 6 tam nie zmieszczę, bo już to widzę. Drewno tu pozbieramy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tymi zrobimy trochę drewna jeszcze zostało. Przenosimy to tutaj, żeby jak najbardziej z krajem nam szli, żeby to odnieść. Już kusznicy strzelają do naszych robotników niedobrze. Poza tym nie wiem, dlaczego oni idą aż tak o, tak i dopiero w dół chcą schodzić. Nie rozumiem tego za bardzo.
هل ستتحكم بي؟
Dobra. No i też najlepsze, że on strzela do mnie tymi kusznikami z bazy, nie? To też w ogóle jest...
إهانة. روح الصحراء. سينتهي الأمر بسرعة.
No, żebyście to po prostu sklepali, tak o.
يبدون ضعفاء.
Chciałem mu poniszczyć, żeby on kasę stracił.
هل ستتحكم بي؟
Dobra. Nie wiem, czy chleba nie sprzedać i nie kupić za niego piwa.
أنا هنا.
Jest taki, że my na strzał od kuszników nie giniemy.
هل سينتهي الأمر. الصحراء تطلب مساعدتي؟ لنذهب.
Widzicie?
سكاكيني تحت تصرف. هل ستتحكم بي؟ أنا هنا. الهدف. هل ستتحكم بي؟ روح الصحراء. سوف يموت. يبدون ضعفاء. سينتهي الأمر.
Chcę odpuścić to rzucanie tymi, bo...
يبدون ضعفاء. هذه إهانة. سينتهي. سوف يبدون سينتهي الأمر بسرعة.
Bicie, bicie.
تتحكم بي؟ روح الصحراء. هل ستتحكم بي؟ هل تطلب مساعدتي؟
Pobiegł mi pobić ich, widzę.
سوف يموت.
O, co mi tam strzelać chce?
أنا هنا.
No, dobra, kurde, on tutaj to ma.
هل ستتحكم بي؟ أنا أرى ذلك. الصحراء.
Pomóżcie im.
مساعدتي؟ مثل قط الصحراء. سكاكيني تحت تصرفك.
Na pewno będzie mi przeszkadzał tym swoim tym ostrzałem.
أنا هنا. الهدف. هل ستتحكم بي؟ روح الصحراء.
No, celność ich jest, pozostała sporo do życzenia, ja widzę.
هنا.
Myślałem, że trochę lepiej będą tutaj rzucać.
هل ستتحكم بي؟ روح
Teraz trafili go.
تطلب مساعدتي؟ لنذهب. أنا أرى ذلك.
Trzeba z nimi zawalczyć.
تحت تصرفك.
Drewna trochę mamy.
مثل قط الصحراء.
Załatwcie im te krowy.
هل ستتحكم بي؟
Troszkę przyspieszyć.
Spichlerz jest pusty. روح الصحراء.
Jest tak źle, nie?
يبدون ضعفاء. روح
Szkoda, poleczyłbym ich, nie? Nie mamy czym.
سينتهي الأمر.
Też zobaczcie, no ci akurat oszczepnicy to jest dobra jednostka, jak dla mnie.
يبدون ضعفاء. تطلب مساعدتي؟
أنا هنا. تصرف الهدف. هل هذه إهانة؟ سينتهي الأمر بسرعة.
To zniszczyć, czy on będzie nas strzelał? Będzie strzelał.
تصرف الهدف.
Wiecie się?
يبدون ضعفاء.
Po co oni rzucają?
هذه إهانة. الهدف. لنذهب.
Okej. A, zniszczył mi. Nie wiem, co robić. W sumie kuszę chyba. Żeby je sprzedawać.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
هل ستتحكم بي؟
Tu gdzieś lata.
أرى ذلك.
No, zaraz go załatwimy. Ci jeszcze go nie widzą. Też uniemożliwia moim przejście tutaj.
مثل قط الصحراء. مساعدتي. سكاكيني تحت تصرفك. هل ستتحكم بي؟ أنا هنا.
I po prostu trzeba będzie go udusić ekonomicznie i wtedy to będzie. Dajemy 90, bo to w sumie nie ma już co.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Tego jedzenia co chwilę nam brakuje, widzę. Dobra, piwo.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Zróbmy tak, niech będzie 5. Oni wtedy będą mogli kupić nawet jedną sztukę, nie?
الهدف.
O, tu będzie ten kamień zbierał. Niedobrze. Już tam się odbudowuje, to trzeba iść mu to zniszczyć.
لنذهب.
Chociaż ja dużo na tym stracę, coś czuję.
هل ستتحكم بي؟ سينتهي الأمر. سوف يموت. يبدون ضعفاء. هل هذه سينتهي.
Jestem.
سوف يموتون. الهدف. هل ستتحكم بي؟
Dobra, uciekamy.
أنا أرى ذلك. يبدون ضعفاء. هذه إهانة. هنا.
Zniszczymy mu to.
الهدف.
Uciekamy.
مثل قط الصحراء.
I teraz na dole to samo.
بسرعة. سوف يموتون. يبدون إهانة. سينتهي الأمر بسرعة. تصرف.
To ich rzucanie to jest takie, powiem trochę niepotrzebne.
سوف يموتون. الهدف. يبدون ضعفاء. هذه إهانة. هل ستتحكم
Nie dobrze, bo ich tam widział.
سكاكيني تحت.
Czekajcie, mogę przecież podpalić jeszcze. Podpalenie wydaje mi się jest szybsze.
ما هو رهانك؟
Tak się nie ma kasy, nie?
أنا هنا.
Nie chcę ich skasować. Okay. Dobra, kuszę, czas sprzedawać. Cały czas przez przypadek chcę nacisnąć na tych. Na, jak oni się nazywają? Nie na podpalaczy, tylko na saperów. A wolałbym ich nie nacisnąć.
Twoja popularność.
Czekaj tam. To podpal.
هل تطلب المساعدة؟
Co jest? Metalu nie można podpalić? No.
تصرف. أنا هنا. هل الهدف؟ لنذهب.
Nie chcę, żeby to gasił.
أنا أرى ذلك. هل
Pogasił, to ja to zniszczę.
مثل قط الصحراء سوف يموتون. لنذهب. يبدون ضعفاء. هذه إهانة. سينتهي الأمر بسرعة. أنا هنا. الهدف سوف يبدون ضعفاء.
Oj, nie zauważyłem. Zabił mi parę chłopów. Czy no, nie chłopów, tylko ziomeczków, nie? To podejście pod górę to jest dla mnie tutaj upierdliwe. A zabicie. No co za bezczel, jeszcze tu przyszedł.
هذه إهانة. الهدف سينتهي. سوف يموت. يبدون ضعفاء. أنا هنا. الهدف. هل ستتحكم بي؟ هل ستتحكم بي؟
Cykusz zaczniemy robić. Oczywiście gościa przez przypadek musiałem skasować, no że jak żeby inaczej. Dobra, myślę, że z tego będziemy w stanie zrobić taką armię, że nie będziemy mieli problemu.
سكاكيني هذه إهانة.
No, przed tymi.
الهدف سينتهي. هل سوف يموتون؟
Nie wiem, to nie czuję, żeby te boty miały aż tak dużo żyć, powiem wam szczerze.
هل ستتحكم بي؟
Bo na wejście na zamek to będzie bardzo ciężkie.
سكاكيني
Bo widzę, jak mi ciężko jest tam podchodzić, nie?
تحت.
Będę musiał naprawdę mieć ich dużo, żeby ich po prostu głupio nie stracić. Dawać jeden, bo są dwa te... A, po co ja daję jedzenie?
W sumie może jakbym podatki dał, to może by lepiej bym na tym wyszedł, no ale
تتحكم
nie będę kombinował.
أنا هنا تصرف.
A? Może bym zaczął też jedzenie zbierać. Zawsze to kasa dodatkowa, nie? Super, zablokowałem za to gościa z metalem. No to jakbym tu chleb zaczął robić, to by była dobra kasa, myślę. A, bo moi tam chodzą teraz. Dobra. Odpuśćmy sobie już to drewno, bo widzę, że jak wy macie zamiar tam iść, żebyście w ogóle nie chodzili.
الهدف. هل ستتحكم بي روح الصحراء؟
Strzela. Jeden tutaj się uwziął.
هل تطلب مساعدتي؟ أنا أرى ذلك.
Sprzedaż było jeden. Sprzedają, ja to przerzucę tutaj, żeby... Bardziej zależy mi, żeby ci mieli bliżej, chociaż w sumie dam jeszcze bliżej. Tamci z góry to mogą się przejść. Też sprzedajemy. No i dobra, i teraz po prostu kwestia zebrania jakiejś ogromnej <laughs> armii złożonej z tych oszczepników i będziemy wjeżdżać tam do bota. Jeszcze, że wam powiem, nie widzę innej opcji.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Zaraz, zaraz to wszystko ogarniemy.
Nie można tutaj tego zbudować, funkcjonować. Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Idziemy pod 120, niech będzie. Kupujemy dodatkowo dwa razy piwo. Okay.
Potrzeba złota.
Jak może gdzieś tutaj sobie dam.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Ok. Z obiekt kościoła. No i dobra.
هل ستتحكم بي؟
I zaraz będziemy jeszcze próbować w ten sposób, że...
ضد الصحراء.
Kto strzela gdzieś cały czas? A, tu.
أنا أرى ذلك.
No, odbudował się i teraz kozaczy.
ينتهي الأمر بسرعة. سوف يبدون ضعفاء.
Jeszcze musiał tym oszczepem rzucić, no.
هذه سينتهي. سوف يبدون ضعفاء. هل ستتحكم روح الصحراء؟ هذه سينتهي الأمر. الهدف.
Szkoda, że oni nie rzucają i po prostu nie pójdą zaatakować, tylko że oni taki robią, wiecie, rzut i stają.
سكاكيني تحت تصرف. هل
Tutaj mamy
سينتهي الأمر بسرعة.
rzut. Ale czemu oni w ogóle rzucają przed?
هل روح الصحراء
To mnie też zastanawia.
هذه سينتهي الأمر بسرعة. الهدف سوف يموت. روح يبدون ضعفاء. هذه أنا هنا. الهدف سوف يموت.
Ojej, ile metalu mamy. Wow. Nice. Fajna liczba metalu wpadła. Pięknie ich tutaj oszczepami wycięli. No, podejdziemy tutaj trochę się z nimi wystrzelać. Ja chciałem, żebyście w niego... No, nie mogę teraz, bo oni są... Popadali tam jak muchy. Co was potrzebujemy?
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Podatki, zobaczmy. Możemy jakieś wprowadzić jeszcze, nie? To katedra teraz możemy.
Twoją osobę pustoszeje.
Minus 2. Dobra. Potrzebujemy teraz, wydaje mi się, zrobić po prostu te dobre rzeczy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
A jak to drewno się zaczyna kończyć teraz. No, to drewno. Wow, wow. Nie, nie, gościu, co ty? Ty, no dawajcie szybko, to bo mi faktycznie zniszczy tą katedrę albo ściągną to wszystko. Kończymy gospodarczo i tyle. Jak popularność.
Osobę, panie.
Współczynnik strachu jeszcze damy tutaj kilka. Tak żeby było.
Tutaj tego zbudować, mój panie.
Chyba plus 5, co? Nie, jeszcze nie?
Twoją osobę, panie.
A to chytre dziady. Dobra, teraz?
Czci twoją osobę, panie.
Teraz jest.
Nasz skarb pustoszeje.
Podatki na maksa. I wjeżdżamy w ogromną liczbę oszczepników.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Aha, w nich tam strzela, dobra. Załatwcie go. Doskonale, rozwalcie to. Nie ma budowania. Trzeba posłać ich.
Wieprz jest dziś.
W sumie to... Czy ja mam jakąś europejską... A, dobra, no mnicha mam. Chciałem powiedzieć, że nie mam żadnych europejskich jednostek. No dobra. Nieprawda, bo mam przecież mnicha.
Sięga? Co tam śmiga? My zbieramy teraz kasę do ataku. Nawet nie zbieramy kasy do ataku, co po prostu wojsko zbieramy. On też ma ich tutaj trochę ostrzelanych, zwłaszcza tych na głównej bramie. Nie wiem, czy oni mogą atakować w ogóle mur. Z drugiej strony można by było mnichów z nimi wysłać. Chociaż oni w przypadku kuszników to chyba będą na strzała w tym momencie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dobra. Czy on coś pobudował?
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Coś co zbudował, ale... Wjeżdżamy teraz w mnichów. Setkę mnichów wrzucimy i tym wszystkim będziemy szli, mi się wydaje. Powinniśmy dać radę bez większego problemu. Zobaczcie, kasa, mimo tego, że mamy produkcję zmniejszoną, no bo jesteśmy tym dobrym władcą, nie jest na tyle, jest na tyle szybka produkcja i sprzedaż tych rzeczy, że kasa, mimo że cały czas tych mnichów robię przy przyspieszonej prędkości, tej takiej przychodzenia chłopów, nie spada mi poniżej tysiaka. No dobra, teraz spadnie. Będę budował, aż zejdziemy do zera. Ciekawe, ile to zajmie. No i udało się dobić do, że tak powiem, dna skarbca, robiąc mnichów. Dobra, ile mamy? 700 mnichów. <laughs> Dobra, ruszamy do boju wszyscy.
Jesteś
Atak ze wszystkich stron. Nie wiem, gdzieś jest wejście. Dobra, idziemy. Kurde, oszczepami ich tu wystrzelali na tych wieżach. No można powiedzieć, że niepotrzebnie ich aż tylu robiłem. No, można powiedzieć, że żeśmy świniaka upolowali oszczepami, ale w sumie to mnisi zrobili ostateczną robotę. Tak czy siak to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnych. Siemaneczko.